Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się, że silna myśl pojawiła się w twoim umyśle i zastanawiałeś się, czy to Bóg do mnie mówi, czy to tylko moje myśli? Nie jesteś sam. Wiele osób pragnie usłyszeć głos Boga, ale często myli go z własnym umysłem lub emocjami. A ta niepewność może prowadzić do błędów lub nawet powstrzymać nas przed posłuszeństwem wobec Boga. Ale dzisiaj wszystko się zmieni. W tym filmie nauczysz się rozróżniać głos Boga od własnych myśli. Pokażę Ci wyraźne znaki, biblijne zasady i nawet niektóre pułapki, które mogą Cię zmylić. Na końcu nigdy więcej nie będziesz miał wątpliwości, kiedy Bóg mówi do Ciebie. Przygotuj się na odkrycie prawdy. Krótka przerwa. Jeśli ten film już Ci pomaga, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. To pomaga mi dalej tworzyć treści, które wzmacniają Twoją wiarę i uczą Cię słuchać głosu Boga z jasnością. Więc nie zapomnij, polub, skomentuj i udostępnij. A teraz wracamy do tematu. Czy zdarzyło Ci się myśleć o czymś i zastanawiać się, czy to była Twoja własna myśl, czy ktoś Ci to powiedział? Wiele osób odczuwa to samo, próbując usłyszeć głos Boga. Czasami wydaje nam się, że to tylko nasza myśl, ale może to być Duch Święty próbujący się z nami skontaktować. Sekret polega na nauczeniu się rozpoznawania tego głosu i niedopuszczeniu, by zamieszanie przejęło kontrolę. Chcesz wiedzieć jak? Wyobraź sobie, że słyszysz kilka osób mówiących jednocześnie. Trudno zrozumieć, kto co powiedział, prawda? Tak samo jest, gdy próbujemy usłyszeć głos Boga, ale pozwalamy, by nasze własne myśli i emocje wszystko zakłócały. Zamieszanie pojawia się, ponieważ chcemy mieć pewność, ale strach przed popełnieniem błędu nas paraliżuje. Co robić? Nauczyć się ufać i uważnie słuchać, bez pośpiechu i niepokoju. Bóg nie chce, żebyś był zagubiony. On chce cię prowadzić z jasnością. Czy zauważyłeś, jak łatwo się rozpraszasz, gdy musisz skupić się na czymś ważnym? Nagle wszystko wydaje się ciekawsze. To dlatego, że nasz umysł lubi się bawić i unikać tego, co wymaga skupienia. Ale słuchanie Boga to nie to samo, co oglądanie kreskówek czy granie w gry. Wymaga od nas odłożenia na bok rozpraszaczy i powiedzenia tak Duchowi Świętemu. Jeśli naprawdę chcesz usłyszeć głos Boga, musisz zdecydować się skupić i nie pozwolić, by cokolwiek cię odciągało. Zgadza się? Wyobraź sobie noworodka. On już widzi i słyszy, ale musi nauczyć się koncentrować na rzeczach. Tak samo jest, gdy decydujemy się podążać za Jezusem. To jak narodziny na nowo, ale tym razem do życia duchowego. To oznacza, że Bóg daje nam nowe uszy, byśmy mogli słuchać Jego głosu. To nie jest umiejętność, której musisz uczyć się od zera, ale zmysł, który już masz w sobie. Musimy tylko ćwiczyć, by nauczyć się rozpoznawać, kiedy to Bóg mówi. Podobnie jak niemowlę rodzi się z oczami i uszami, ale musi nauczyć się poprawnie widzieć i słyszeć. My również, gdy wybieramy Jezusa, otrzymujemy zdolność słyszenia głosu Ducha Świętego.
Ale musimy nauczyć się, jak się na nim skupić. To nie jest supermoc, ale oto niesamowity dar od Boga, który prowadzi nas każdego dnia. Nie. Bóg może mówić na różne sposoby. Czasami jest to cichy, delikatny głos, jak szept w sercu. Innym razem mówi stanowczo i donośnie, niczym grzmot. Ale jest pewna tajemnica. On nigdy nie mówi w sposób, który wprowadza nas w zamęt lub strach bez powodu. Kiedy Bóg przemawia, przynosi pokój i jasność, nawet jeśli nas koryguje. Więc nie czekaj, aż usłyszysz głos z nieba przez cały czas. Bóg może mówić na wiele sposobów, a najważniejsze jest nauczyć się rozpoznawać, kiedy to On. Wiesz, jak to jest, gdy twoja mama lub ktoś z rodziny cię woła i rozpoznajesz ich głos, nawet nie patrząc? To dlatego, że słyszałeś ten głos wiele razy i dobrze go znasz. Z Bogiem jest tak samo. Im więcej czasu spędzamy na słuchaniu i rozmowie z Nim, tym łatwiej jest nam rozpoznać Jego głos pośród naszych myśli. Na początku może to wydawać się trudne, ale z czasem zauważysz. Oho, to Bóg do mnie mówi. On zawsze mówi z miłością i prawdą. Wyobraź sobie przyjaciela, który co chwilę zmienia zdanie. Jednego dnia chce grać w piłkę, następnego w gry wideo, a potem w karty. Trudno mu zaufać, prawda? Ale Bóg taki nie jest. On jest stały i niezmienny. Jeśli coś powiedział, możesz być pewien, że nie zmieni zdania bez powodu. W przeciwieństwie do naszych myśli, które zmieniają się w zależności od nastroju, Bóg zawsze dotrzymuje słowa. Więc jeśli słyszysz coś, co ciągle się zmienia, prawdopodobnie to nie jest głos Boga. Zauważyłeś, jak jednego dnia możesz być pełen energii, a następnego dnia już nie? Czasami bardzo czegoś chcemy, a po pewnym czasie zmieniamy zdanie. Dzieje się tak, ponieważ nasze myśli i emocje ciągle się zmieniają. Ale Bóg nie jest taki. On nie jest jak my. Raz szczęśliwy, raz smutny. Kiedy Bóg mówi, nie zaprzecza sobie, ani nie jest zdezorientowany. Jeśli jakaś myśl wciąż się zmienia i pojawia się raz tak, raz inaczej, możesz być pewien. To pochodzi z twojego umysłu, a nie od Boga. Czy kiedykolwiek czułeś silną chęć zrobienia czegoś natychmiast, bez zastanowienia? Na przykład, kiedy widzisz słodycze i chcesz je wszystkie zjeść naraz? Nasz własny głos, a nawet wróg, często popychają nas do pośpiechu i podejmowania decyzji pod presją, jakby to była teraz albo nigdy. Ale Bóg tak nie działa. On prowadzi nas spokojnie i pewnie, bez niepotrzebnego pośpiechu. Oczywiście są chwile, kiedy mówi z nagłą pilnością, na przykład gdy jesteśmy w niebezpieczeństwie, ale na co dzień Jego głos przynosi pokój i kierunek, nigdy niepokój i zamęt. Tak. Wyobraź sobie, że idziesz ulicą i nagle ktoś krzyczy: uwaga!
Ta osoba próbuje cię uchronić przed niebezpieczeństwem, prawda? Bóg również może mówić z pilnością, kiedy musimy szybko działać. Jeśli grozi nam niebezpieczeństwo lub mamy zamiar zrobić coś złego, Duch Święty może ostrzec nas silnym uczuciem w sercu. Ale uwaga! Bóg mówi w pośpiechu tylko wtedy, gdy jest to naprawdę konieczne. Jeśli ciągle czujesz, że musisz podejmować decyzje w pośpiechu, bez zastanowienia, to może być tylko twoja własna niepewność lub lęk. I nie jest to głos Boga. Wiesz, kiedy ktoś chwyta cię za rękę i spokojnie prowadzi cię w bezpieczne miejsce? To właśnie robi Bóg. Pokazuje nam drogę, ale nigdy nie zmusza nas, by nią podążać. W przeciwieństwie do tego, nasza własna wola, a nawet wróg, próbują nas popchnąć do działania bez zastanowienia. Bóg nie naciska na ciebie, mówi cierpliwie i daje ci wolność wyboru. Kiedy coś pochodzi od Boga, poczujesz pokój w sercu, a nie desperacki impuls do działania bez pełnego zrozumienia. Wyobraź sobie, że ktoś przychodzi i mówi ci, że twoja mama kazała ci zrobić coś dziwnego. Uwierzysz w to tylko wtedy, jeśli będzie to zgodne z jej charakterem, prawda? Z Bogiem jest tak samo. On nigdy nie powie czegoś, co sprzeciwia się temu, co już jest zapisane w Biblii. Jeśli to, co usłyszałeś, nie zgadza się ze Słowem Bożym, to nie pochodzi od Niego. Bóg zawsze jest wierny temu, czego już nauczał, więc im lepiej znasz Biblię, tym łatwiej rozpoznasz, czyj głos naprawdę słyszysz. Pomyśl o grze, którą bardzo lubisz. Po wielu rozgrywkach znasz już wszystkie zasady i możesz przewidzieć, co się wydarzy, prawda? Z głosem Boga jest podobnie. Im więcej czasu spędzasz czytając Biblię, tym lepiej rozumiesz, jak Bóg mówi i myśli. Więc gdy pojawi się wątpliwość, możesz porównać ją ze Słowem Bożym i rozpoznać, czy to rzeczywiście On mówi. Ci, którzy dobrze znają głos Boga, nie dają się łatwo oszukać. Czy zauważyłeś, że czasem myśl może sprawić, że twoje serce staje się niespokojne, pełne lęku lub wręcz przerażone? To nie jest głos Boga. Głos Boga przynosi głęboki pokój, nawet gdy nas koryguje. To nie znaczy, że nigdy nie poczujesz trudnych emocji, takich jak smutek czy skrucha, ale w głębi serca zawsze będzie spokój. Kiedy Bóg mówi, nawet jeśli przekazuje trudne lekcje, daje nam poczucie bezpieczeństwa, a nie paniki. Wiesz, kiedy nauczyciel lub przyjaciel mówi ci coś, czego nie chcesz usłyszeć, ale co pomaga ci się rozwijać. Bóg robi to samo. Czasami pokazuje nam rzeczy, które musimy zmienić i może to być niewygodne, ale jest jedna ważna różnica. Nawet jeśli prawda boli, Bóg nigdy nie mówi nam tego po to, by nas zniszczyć, lecz by nam pomóc. Jeśli więc jakaś myśl sprawia, że czujesz tylko winę i rozpacz bez nadziei, możesz być pewien, że to nie pochodzi od Boga.
On zawsze koryguje nas z miłością i pokazuje właściwą drogę. Czy kiedykolwiek bałeś się popełnić błąd, myśląc, że Bóg będzie na ciebie zły? Tego rodzaju strach nie pochodzi od Boga. Biblia mówi, że Jego miłość jest tak wielka, że wypędza wszelki lęk. Kiedy Bóg mówi, przynosi poczucie bezpieczeństwa, a nie terror. Jeśli czujesz przerażenie i niepokój, może to być twoja własna niepewność lub nawet podstęp wroga. Bóg chce, abyś mu ufał tak, jak dziecko ufa ojcu, wiedząc, że On zawsze chce dla ciebie najlepszego. Czy zdarzyło ci się, że ktoś powiedział coś fałszywego na twój temat i zacząłeś wątpić w siebie? Wróg robi to cały czas. Próbuje podsunąć ci myśli, które mają cię czuć, że nie jest się wystarczająco dobrym albo że Bóg cię nie kocha. To nie jest głos Boga. On zawsze przypomina ci, że jesteś kochany, wybrany i częścią Jego rodziny. Jeśli jakiś myśl sprawia, że zaczynasz wątpić w Bożą miłość do ciebie, możesz być pewien, to nie Bóg do ciebie mówi. Czy widziałeś kiedyś kogoś, kto próbuje oszukać drugą osobę, sprawiając, że zaczyna wątpić w siebie? Wróg robi to z każdym. Chce, żebyś zapomniał, że jesteś dzieckiem Bożym i masz ogromną wartość. Właśnie tak próbował zwieść Jezusa, pytając, jeśli naprawdę jesteś Synem Bożym, ale Jezus wiedział, kim jest i nie dał się oszukać. Więc gdy przyjdą myśli podające w wątpliwość twoją wartość lub Bożą miłość, pamiętaj, to nie jest głos Boga. On zawsze potwierdza, kim naprawdę jesteś. Wiesz, jak to jest, gdy masz pewność czegoś i czujesz się bezpiecznie, podejmując decyzję? Tak właśnie dzieje się, gdy uczymy się rozpoznawać głos Boga. Zamiast żyć w ciągłej niepewności i strachu, możemy doświadczać pokoju, wiedząc, że On prowadzi nas z miłością i mądrością. Głos Boga nigdy nie przynosi zamieszania ani rozpaczy, ale pewność i kierunek. Dlatego odrzuć myśli, które wprowadzają strach i niepewność i przyjmij prawdę, że Bóg zawsze mówi do ciebie. Wystarczy nauczyć się słuchać. Jeśli ten film ci pomógł, nie zapomnij zostawić lajka. To pokazuje, że ten materiał miał dla ciebie wartość i pomaga mi dotrzeć do większej liczby osób. I nie zapomnij zasubskrybować kanału. Znajdziesz tu więcej nauk o tym, jak słyszeć Boga, rozpoznawać głos Ducha Świętego i wzmacniać swoją wiarę. Napisz w komentarzu, czy kiedykolwiek poczułeś, że Bóg mówi do ciebie? Chcę poznać twoje doświadczenie. Niech Bóg ci błogosławi i do zobaczenia w kolejnym filmie.